Czasami są takie nieoczywiste pytania, na które odpowiedzi również są nieoczywiste, ale dzisiaj odpowiedź będzie bardzo oczywista na pytanie, dlaczego my, starzy ludzie po trzydziestce, nadal czytamy książki dla dzieci? Ta piękna, metaliczna książka, spoczywająca w cudownych, złocistych dłoniach najukochańszej, najwspanialszej kobiety na świecie, czyli mojej żony, to wskazówki Bartosza Szczygielskiego z ilustracjami Justyny Rusinek, czyli kolejna książka dla dzieci na naszym kanale, nasz patronat medialny, który w księgarniach pojawi się jedenastego marca. I wypadałoby odpowiedzieć w końcu na pytanie, dlaczego my czytamy książki dla dzieci?
Tak.
Tak.
Tak, pytasz mnie.
Pytam cię.
Pytasz mnie, tak, tak. Dobra. E, ja... <laughs>
Tak, uwielbiam ją, ona to jest i tańczy dla mnie, dobrze.
Ja uwielbiam książki dla dzieci, ponieważ... I uwielbiam. Nie, no, prawda jest taka, że yy, chyba najważniejszym powodem jest to, już pomijając to, że dla dziecka, przyszłościowo dla dziecka, to jest to, że ja strasznie lubię odkrywać w książkach dla dzieci puenty, nauki, zwał jak zwał. Wiecie, <laughs> jakaś nauka z jakiejś książki powinna płynąć dla dzieci. Powinno coś się wydarzyć i coś dziecko powinno wynieść z tej książki. I ja bardzo lubię to odkrywać. Naprawdę, bardzo to lubię odkrywać. A jak tego nie odkrywam, nie znajduję, to jest mi bardzo przykro i stwierdzam, że to była zła lektura.
Skoro weszłaś w tematykę puent, to powinniśmy zacząć chyba od tego, za co w ogóle lubimy książki dla dzieci i jakie książki dla dzieci lubimy, bo nie ukrywajmy, książka dla dziecka nie różni się niczym od książki dla dorosłego. Rynek książki wypuszcza masę chłamu i czasami wśród masy gnoju trudno jest wyciągnąć tę jedną perełeczkę, która tam się świeci przybrudzona tymi innymi dziadostwami, które ją otaczają. Wskazówki Bartosza Szczygielskiego to jest dość szczególna lektura i na przykładzie tej książki powiem, jakie książki dla dzieci lubię ja osobiście, a ty powiesz, czy ty się zgadzasz i potem odpowiemy na to zasadnicze pytanie.
A czemu ja, ja mam się zgadzać z tym, co ty lubisz?
Nie, czy, czy zgadzasz się z moją, z moim kluczem?
Czy podzielasz moje zdanie? Może tak.
Tak, czy podzielasz moje zdanie? Może tak. Historia opowiada o losach Maxa, młodego, normalnego chłopaka, który niczym się nie różni od swoich rówieśników, też czasami lubi sobie unikać, zwłaszcza obowiązku szkolnego, czasami kłamie, zdarza mu się tam ściemniać tacie. I zaczyna się opowieść od tego, że Max postanawia iść na wagary. I w ten oto sposób zaczyna się najdłuższy dzień w jego życiu, ponieważ nie spodziewa się, że na jego drodze pojawi się znienawidzony wręcz nauczyciel od matematyki, przerażający człowiek, yy, dziwna starowinka oraz dość osobliwa dziewczyna. To wszystko y, zaowocuje tym, że Max trafi w pewne miejsce, które z kolei sprawi, że trafi do swojego dziadka, od którego otrzyma tajemniczy stary zegarek. Brzmi tajemniczo, unikamy spoilerów, rzecz jasna.
W ten oto sposób Max odkryje, że jest zdolny podróżować w czasie, a właściwie cofać się w czasie. I zaczyna się jazda bez trzymanki, ponieważ Max, który jak już wiemy poszedł tego dnia na wagary i wiszą nad nim różne mniej lub jeszcze mniej sympatyczne konsekwencje, zaczyna ściemniać i zaczyna sobie yy, kombinować, jakby tutaj wyjść na swoje, żeby nie oberwać po uszach. Wobec czego zaba- mamy zabawę z czasem, która kojarzyć się może bardzo jasno z dniem świstaka, żeby nie powiedzieć, że świra. I widzimy cały przekrój najróżniejszych konsekwencji małych lub większych decyzji, jakie one mają wpływ na bohatera, co w konsekwencji prowadzi nas do pewnej puenty, ale książka kończy się na tyle cliffhangerem, że jeszcze tej pełni puenty mieć tutaj nie będziemy, ale wielu rzeczy się dowiemy. To jest opowieść o, z jednej strony bardzo dynamiczna, bardzo fajna opowieść o podróżach w czasie, z drugiej strony o tajemnicach rodzinnych, ale też o zaufaniu i przyjaźni, ponieważ chłopiec poznaje dziewczynę, która no, mocno zamiesza w jego życiu. I właśnie od tego punktu wyjdźmy. Dla mnie, zgadzam się z tobą w stu procentach, książka dla dzieci musi mieć puentę, ale nie może też być napisana dla, jak dla idioty.
Dzieci są inteligentne, no nie można tego negować. A czasami bym powiedziała, że nawet bardziej inteligentne od dorosłego człowieka. Bo zauważają proste, proste rzeczy, nad którymi w ogóle dorosły człowiek, znaczy trudne rzeczy, na, nad którymi dorosły człowiek w ogóle się nie zastanawia. Nie zastanawia się, dlaczego coś jest tak, a nie siak, a dziecko jest wnikliwe i chce się dowiedzieć, dlaczego tak się dzieje albo się nie dzieje. I każdy absurd, mi się zdaje, że w książeczce znajdzie, bo już nieraz nasze dziecko zadawało mi tak trudne pytania, a ja nie potrafiłam znaleźć odpowiedzi, bo po prostu książka tej odpowiedzi nie dawała. Ja musiałam na poczekaniu wymyślić, o co mogło autorowi chodzić. I to jest, no to jest trochę przerażające, że właśnie na rynku książki są wydawane książki yy, no niegodne tego, żeby zostały wydane, tak naprawdę.
Znaczy, można to spuentować bardzo krótko. Dzieci tym się różnią od dorosłego, że mają większą ciekawość świata. Są bardziej właśnie wnikliwe.
Tak, są wnikliwe.
Chcą wiedzieć więcej, bo my już stwierdzamy, wiemy to, co mamy wiedzieć, chrzanić resztę. Po co, po co nam to?
Jak coś nie jest napisane, to sobie dopowiemy, albo sami wytłumaczymy.
I teraz pojawia się to pytanie, na, na które mamy udzielić odpowiedzi. Dlaczego my czytamy książki dla dzieci? Ja tutaj przytoczę smutną historię małego Danielka, który zawsze uchodził za dziecko, które książki lubi.
O Jezus.
I tak było w istocie, ja lubiłem książki, ale nie czytać. Postawić sobie na półeczce, żeby ładnie wyglądały. Tak, miałem całe biblioteczki pięknie wyglądające, nieczytane. I generalnie polegało to na tym, że każdy wiedział, że w prezencie może mi podarować książkę, ja będę zachwycony. W związku z czym wszyscy dawali mi książki, nawet nie patrząc na to, jakie to są książki, czego one dotyczą, czy one są dla mnie, czy nie dla mnie. Książka dla dzieci, on jest dzieckiem, dawaj! Czy to dla dziewczynki pięcioletniej, czy to dla czternastolatka, dla dzieci, dla dzieci i jest wszystko dobrze.
Największym paradoksem jest dla mnie sytuacja, jeszcze tutaj wtrącę, zanim przejdziemy do twoich przeżyć, kiedy pod koniec drugiej klasy, bo to były jeszcze czasy, nie wiem jak teraz wygląda, ale wtedy dawało się najzdolniejszym uczniom nagrody książkowe na koniec roku razem ze świadectwem. I pamiętam, że na koniec drugiej klasy otrzymałem książkę, na której, nie pamiętam co to był za tytuł, ale na okładce było kółeczko lektura dla klasy piątej. A pod koniec pierwszej klasy dostałem książkę o kwaśnym deszczu. Tak, bardzo to było pouczające i porywające dla mnie.
Ja nie wiem, dlaczego ludzie uważają, nauczyciele i tak dalej, żeby dziecku, powiedzmy, za dobre świadectwo dać książkę, że tak powiem, do nauki.
<laughs> To czy wiesz co, nie, jeszcze te kwaśne deszcze ja zrozumiem. Ja nie rozumiem najbardziej tej, tej książki z drugiej klasy, dla piątej klasy, a ja byłem w drugiej, czyli nie, nie ta mentalność.
Ale, ale nie uważasz, że powinny dzieci dostać książki, które będą zachęcały do czytania, a nie coś, co tak naprawdę jest suchym faktem, o suchych, o suchych, wiesz, same suche fakty, jakaś nauka, cokolwiek, jak podręcznik?
Wiesz co, to już jest temat na zupełnie inny wywód. Ja natomiast bym się skupił na fakcie, że książka jest bardzo popularnym prezentem w naszym kraju i mam, odnoszę wrażenie, że wiele osób wychodzi z takiego założenia, jak lubi książki, to jakąkolwiek książkę dostanie, będzie zadowolony. Tak.
Może nie jakąkolwiek, ale głównie na tych bestsellerach i tak dalej się skupiamy, nie? Bo skoro to jest takie dobre i tyle osób to kupiło i tyle osób czytało, no to musi być dobre, na pewno mu się spodoba.
Wiesz co, ja bym to porównał. Jeżeli ktoś lubi słodycze, to nie znaczy, że zeżre wszystko z uśmiechem na ustach, co zawiera w sobie tonę cukru, bo ktoś może wolić bezy, inny woli Raffaello, a ktoś inny na przykład ze słodyczy to tylko gorzka czekolada. No, preferencje preferencjami, ale kurczę, ludzie są ślepi na to, że nawet w książkach są gatunki, podgatunki, rodzaje i że zawsze to można jakoś dookreślić.
No.
I ja sobie postanowiłem, że nie będę nigdy takim rodzicem, który będzie dziecku dawał książki od czapy, nieprzemyślane, tylko że chcę wybierać, selekcjonować na tyle fajne, ciekawe lektury, które mnie zainteresują, które też sprostają tym moim wzorcom. Czyli właśnie puenta, musi bohater ponosić konsekwencje, bo jeżeli bohater popełnia błędy i nie ponosi konsekwencji, to tę książkę najchętniej bym wyrzucił przez okno. Musi też być wciągająca i inteligentnie napisana. To są takie podstawowe rzeczy, bez których dla mnie książka nie istnieje.
No nie. No, ja już kiedyś powiedziałam, że książka dla dzieci to jest chyba najbardziej wymagająca książka, jaką można napisać.
Mhm.
Bo nie może sobie każdy wziąć, o, usiąść, o, napisałem, bo jest tutaj o takiej dziewczynce siedmioletniej, haha, bo się spotyka smoka i pieska i fajnie jest. Nie, no to jest, dla mnie to jest sztuka. Ja bym się w życiu nie porwała na, za napisa- na, na, na napisanie książki dla dzieci. Bo to jest duża odpowiedzialność po prostu.
Mi się, ba- Mi się bardzo podobało u Bartosza Szczygielskiego to, mm. że on właśnie od różnych stron pokazuje, że każde nasze działanie w życiu ponosi, niesie ze sobą jakieś konsekwencje. Że nic nie pozostaje tak naprawdę bez ciągu dalszego. Podejmę taką, a nie inną decyzję, chcę kogoś okłamać, oszukać, czy zrobię coś nie tak, zawsze niesie to za sobą jakiś ciężar, jakiś bagaż, z którym prędzej czy później będę się musiał zmierzyć.
Że to wcale nie jest dobre. Z drugiej strony też nie umoralnia jakoś tutaj szczególnie, dzięki czemu też pozostawia dziecku, czy w ogóle czytelnikowi jakieś pole do własnej interpretacji, do przemyśleń, zachęca do tych refleksji. Z trzeciej strony no, jest to książka, którą się czyta bardzo szybko, bo jest wartka, dynamiczna, przepełniona akcją, ale też taką fajną fabułą, ciekawą, to odbiegającą od masy badziewia, które, które na rynku można dostać. No jestem na przykład wiel- największym chyba wrogiem kota w butach. Baśni o kocie w butach.
No to nie jest najlepsza bajka. Mi tu w ogóle się wydaje, że te stare bajki nie mają żadnej puenty, żadnego morału, żadnej nauki. Nic z tego nie wychodzi.
Także rozgraniczmy bajka a baśń, bo tutaj masz na myśli bardziej baśnie, bo bajka to był utwór...
No właśnie, czerwone kapturki, czerwone kapturki, kopciuszki i te inne.
No tak, bo bajka to był utwór wierszowany, zawsze z puentą i tak dalej i tak dalej.
No tak, tak.
Ale odpowiedzmy sobie na pytanie, czy baśnie miały, muszą mieć jakąś puentę, przynajmniej te baśnie Grimmów, czy Perrault, czy inne stare baśnie. One nie były nigdy skierowane do dzieci.
No tak, do dorosłych były pisane. Ale były przerabiane, ale były przerabiane na bajki, znaczy no dla historii dla dzieci, tak?
Żeby na salonach się mogli cieszyć lekturą.
Już pozbawiono tych krwawych i morderczych wątków i były dla dzieci. Więc czemu nikt nie pomyślał, żeby wcisnąć tam jakiś morał z tego?
No ale wracając teraz do, do, do tych wskazówek. Dla mnie to jest wielka przyjemność móc przeczytać jakąś książkę i mieć taką świadomość, że kurczę, to jest dobre. Mogę tę książkę polecić czy Lilce za parę lat, czy, czy mojej chrześnicy, której zresztą polecam jakieś fajniejsze tytuły i to są za każdym razem książki, które znam, które czytałem. Czuję się od razu takim fajnym wujkiem, że nie idę na, na łatwiznę, nie wchodzę do Empiku, nie biorę pierwszego z brzegu, bo ma ładną okładkę i nie rzucam masz, czytaj, mimo że to może nie być zupełnie dla ciebie, tylko staram się selekcjonować. Nie wiem, czuję, czuję na sobie odpowiedzialność, że to jest takie głupie dawać coś, czego się nie zna.
My tu mamy taką sposobność, że po prostu dostajemy we współpracy te książki. Ale zobaczcie, zwykły człowiek nieraz nie ma żadnej możliwości, żeby dobrze wybrać książkę dla dziecka, bo musi kupić i dopiero wtedy przeczytać i sprawdzić, czy to faktycznie jest dobre.
Mhm. Dlatego to nie chodzi o umoralnianie, bo absolutnie nie, nie jest rzecz w tym, że chcąc wybrać dla dziecka książkę, mam iść kupić w Empiku dziesięć książek, przeczytać i wybrać tę jedną najlepszą, bo nie każdy ma taką sposobność. Ja uważam, że skoro my mamy taką sposobność, to głupotą z naszej strony byłoby nie skorzystać z tego.
Nie korzystać.
Dlatego ja uważam, że to jest bardzo ważne. Z drugiej strony też nie będę ukrywał, to nie tylko chodzi o dziecko. Ja po prostu bardzo lubię historie dla dzieci, bardzo lubię się tych inteligentnych rozwiązań yy, doszukiwać, tych inteligentnych treści i lubię po prostu czytać czasami coś na rozluźnienie. Przy czym też muszę za- zaznaczyć, że czasami książka dla dzieci jest bardzo wymagająca, co też sobie bardzo cenię.
O, dla mnie niektóre były zbyt wymagające i niektórych nie dokończyłam, naprawdę. Naprawdę.
Wskazówki bardzo gorąco Wam polecam. Mądra, pouczająca książka Bartosz Szczygielski z ilustracjami Justyny Rusinek od jedenastego marca w księgarniach.
I dajcie nam też znać, co wy sądzicie o odpowiedzialności dorosłego. Czy dorosły powinien ponosić większą odpowiedzialność za książki, które podsuwa swojemu dziecku? Czy powinniśmy bardziej skupiać się na treści, a mniej na pięknych okładkach czy polecankach? Ja osobiście apeluję do tego, żebyśmy zawsze kontrolowali to, co przekazujemy naszemu dziecku, bo nie każda rzecz, którą dajemy, jest dobra. Oczywiście wedle własnych możliwości. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Tymczasem subskrybujcie kanał i trzymajcie się ciepło. Cześć!
Cześć!